W 17. odcinku magazynu Samorządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego zostaną omówione następujące tematy. Podziękowania za działania na rzecz ochrony unikatowych walorów przyrodniczych regionu. Warmińsko-Mazurski Tydzień Kariery oraz Europejskie Dni Pracodawcy. Na naukę nigdy nie jest za późno, dowodzą studenci Uniwersytetów Trzeciego Wieku. Oddział kardiologiczny w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym w Olsztynie został zmodernizowany. Ponad 20 przedsiębiorców zrzeszonych w Polsko-Chińskiej Głównej Izbie Gospodarczej odwiedziło Olsztyn. Był i akcent w stronę pracowników parków krajobrazowych. Takich miejsc mamy w kraju 123, a w województwie warmińsko-mazurskim 6. Z okazji dziesięciolecia parków krajobrazowych w samorządzie marszałek symbolicznie podziękował za działania na rzecz ochrony unikatowych walorów przyrodniczych regionu.
Ja reprezentuję Park Krajobrazowy Wysoczyzny Elbląskiej, który ma siedzibę w Elblągu. Jestem tam dyrektorem od 2002 roku i trudno określić, jakie reprezentuje walory w kilku słowach. Po prostu trzeba przyjechać, zobaczyć.
Jest to obszar położony nad Zalewem Wiślanym od Elbląga aż do Fromborka. Właśnie powstała tu ścieżka edukacyjna, która niebawem zostanie oficjalnie otwarta. Działania te mają na celu nie tylko wartość dokształcania młodego pokolenia, ale i dbałość o walory historyczne, kulturowe i przyrodnicze.
Bardzo się cieszę, że możemy je wspomagać. Wspomagamy mocno przy realizacji projektów unijnych.
Kompleksowo staramy się wprowadzić te pieniądze na działanie, na odnowę, na funkcjonowanie parków krajobrazowych. No i współpraca z samorządami, ze społeczeństwem.
Konferencja odbyła się na terenie Parku Krajobrazowego Pojezierza Iławskiego. I tutaj warto skierować swoje kroki, ale z głową.
Wchodzimy na tereny nawet rezerwatów, ale w miejscach takich, które nie powodują dewastacji tych rezerwatów, nie zakłócają rytmu przyrodniczego.
Idea ochrony krajobrazowej rozwinęła się po II wojnie światowej w Wielkiej Brytanii i Niemczech. W Polsce pierwszą taką jednostkę powołano w 1976 roku. Mowa o Suwalskim Parku Krajobrazowym. Doceniajmy takie miejsca i zwiedzajmy.
Wielokulturowość kapitałem przyszłości to hasło konferencji otwierającej Warmińsko-Mazurski Tydzień Kariery oraz Europejskie Dni Pracodawcy.
Biorąc pod uwagę również to, że spadła nam trochę aktywność zawodowa, Pracodawcy zaczęli odczuwać braki rąk do pracy.
A z jakich krajów zatrudnia się pracowników w Polsce?
Dziś dotyczy to głównie pracowników z Ukrainy, bo gdzieś 80 parę do 90% to są pracownicy z Ukrainy. Otwarcie rynku pracy w Niemczech dla pracowników z Ukrainy może spowodować odpływ tych pracowników z Polski i w najbliższym okresie będziemy skazani na zatrudnianie pracowników spoza Unii. Już dziś w zezwoleniach wydanych przez wojewodę, że tak powiem, figurują tak egzotyczne kraje jak Afganistan, na Uzbekistanie skończywszy, ale również jest Ghana, jest Indonezja, jest Nepal, <laughs> jest Brazylia.
Podczas konferencji prelegenci przekonywali, że należy pokonywać stereotypy.
Ja sama jestem dwukulturowa i jako dziecko bardzo często byłam wykluczana, odrzucana, marginalizowana przez inne dzieci właśnie z tego powodu, że one posługiwały się stereotypem osoby ciemnoskórej, mówiąc o mnie murzynek Bambo, zarzucając mi to, że się nie myję, bo przecież w wierszyku Juliana Tuwima czytamy, że murzynek Bambo boi się kąpieli, boi się, że się wybieli.
W wydarzeniu udział wziął wicemarszałek Miron Sycz, który podkreślał, że region Warmii i Mazur jest doskonałym przykładem wielokulturowości.
A ja jestem dumny z tego, że jesteśmy właśnie tacy, że jesteśmy tak otwarci, ale przez to wzbogacamy siebie nie tylko kulturowo, ale i też pod względem gospodarczym, społecznym i to nas wyróżnia spośród innych.
A czy polska szkoła jest gotowa na różnorodność kulturową? O tym mówiła trenerka międzykulturowa Kinga Białek.
Jesteśmy krajem bardzo jednolitym kulturowo, co może niestety negatywnie wpływać na kontakty dzieci z różnych kultur w szkole.
Podczas konferencji odbyła się również dyskusja panelowa pod tytułem Czy jesteśmy otwarci na świat? Przypomnijmy, organizatorem wydarzenia był Wojewódzki Urząd Pracy w Olsztynie.
Ostródzki Uniwersytet Trzeciego Wieku liczy sobie 11 lat. Wykładowcy wolontariusze, głównie emerytowani, ale też i czynni, z powodzeniem prowadzą 43 zajęcia w 52 grupach dla ponad 300 seniorów. Lista przedmiotów dosłownie ciągnie się.
Tych wykładów, tych zajęć jest bardzo dużo, gdzie studenci mogą posiąść nową wiedzę w taki bardzo, bardzo dostępny sposób.
Na naukę nigdy nie jest za późno, czego dowodzą studenci Uniwersytetów Trzeciego Wieku. Na inauguracji roku akademickiego w Ostródzie mówiono o idei działalności, o początkach i o współpracy z Uniwersytetem Warmińsko-Mazurskim. Wsparcie ze strony uczelni przekłada się nie tylko na jakość, ale i ilość placówek tego typu. W województwie funkcjonuje ich ponad 50.
Studenci trzeciego wieku różnią się tym od młodych ludzi czynnych zawodowo, że oni nic nie muszą, oni chcą. Oni chcą żyć aktywnie, oni chcą poszerzać swoją wiedzę.
Chcą przebywać w grupie, rozmawiać, dyskutować.
30 czerwca 2020 roku kolejne duże wydarzenie skierowane do studentów z różnych stron Polski, a nawet świata. 14. Europejskie Spotkania Integracyjne Polskich Uniwersytetów Trzeciego Wieku przewidziane są w Ostródzie.
Naszą ideą i naszym założeniem jest integrowanie Polaków mieszkających za granicą, tych polskich środowisk. Dzięki naszej działalności powstają tam uniwersytety trzeciego wieku.
Bez wymiany doświadczeń tak szybki rozwój nie byłby możliwy. Placówki pozyskują coraz więcej studentów i znaczących profesorów.
Żeby się rozwijali i żeby tej aktywności nie zabrakło, bo jest to naprawdę cenna rzecz, która czyni nas młodszymi.
Młodzi duchem bardziej niż młodzi, tylko pozazdrościć i brać przykład. Jak czerpać z życia to, co najlepsze, dobrze się przy tym bawiąc.
Uroczyście otwarto zmodernizowany oddział kardiologiczny w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym w Olsztynie. Oddział kardiologii jest ośrodkiem odwoławczym w województwie warmińsko-mazurskim. Realizuje świadczenia z dziedziny kardiologii inwazyjnej i nieinwazyjnej. Samorząd województwa poprzez swoje wsparcie podarował tak naprawdę nowy oddział kardiologiczny mieszkańcom regionu.
Wspaniale uposażony, wyremontowany oddział. To przede wszystkim duże pieniądze. To są duże pieniądze, ponad 11 milionów złotych, ale blisko 10, ponad 9 milionów złotych to są pieniądze z Regionalnego Programu Operacyjnego. Bardzo dziękuję właśnie pani dyrektor, całemu szpitalowi, bo była konkurencja, trzeba było dobre projekty napisać.
W jaki sposób zmodernizowany oddział ułatwia pracę lekarzom?
Przede wszystkim mamy większą powierzchnię, mamy wszystko na jednym poziomie, i pracownie diagnostyczne, i gabinety lekarskie, i pacjenci również się na tym samym poziomie znajdują.
Dzięki modernizacji na oddziale kardiologicznym pojawił się nowy sprzęt.
Kupiliśmy dwa echokardiografy, kupiliśmy zestaw do cykloergometrii wysiłkowej. To jest takie urządzenie, które czasami, na którym się testuje sportowców, czy są wydolni, czy też nie. My testujemy pacjentów z niewydolnością serca. No także plus no, oczywiście całe wyposażenie w łóżka, no jest to bardzo duży projekt finansowy.
Istotnym elementem kompleksowej działalności oddziału jest współpraca z oddziałem kardiochirurgii, chirurgii naczyniowej, nefrologii ze stacją dializ oraz szpitalnym oddziałem ratunkowym. Z oddziałem kardiologicznym ściśle współpracuje oddział intensywnego nadzoru kardiologicznego, gdzie monitoruje się i leczy pacjentów z powodu ostrych zespołów wieńcowych po zabiegach. Modernizacja oddziału kardiologicznego była niezbędna, bo pacjentów z niewydolnością krążenia przybywa.
To są najczęstsze schorzenia, to są choroby układu krążenia, to jest też najczęstsza przyczyna zgonów pacjentów. Natomiast my musieliśmy zwiększyć tempo naszej pracy i jakby ćwiczyć nasze zmysły organizacyjne, ponieważ nasza kardiologia przyjmuje rocznie 5000 pacjentów na 45 łóżkach, także ten średni czas pobytu, te 3,4, 3,5 dnia, to wymaga naprawdę logistyki i dobrej organizacji pracy.
No ale radzimy sobie z tym, także no, gratuluję mojemu wspaniałemu personelowi.
W wydarzeniu udział również wziął prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz.
Gorąco serdecznie gratuluję pani dyrektor szpitala Irenie Kieszkowskiej, panu ordynatorowi Jerzemu Górnemu, oczywiście marszałkowi województwa Markowi Brzezinowi, bo przecież to środki są z RPO, z Regionalnego Programu Operacyjnego wykorzystywane na właśnie zdrowie naszych pacjentów, naszych mieszkańców i z tego bardzo się cieszymy.
Wydarzenie zakończyły prelekcje specjalistów. Jeden z wykładów dotyczył nowości w leczeniu pacjentów z wadami serca nabytymi. Z kolei historię i teraźniejszość oddziału kardiologicznego przedstawili dr Jerzy Górny, ordynator oddziału kardiologicznego, oraz Jolanta Szelkowska, pielęgniarka oddziałowa.
Z korzyścią dla pacjentów.
Na zaproszenie marszałka województwa Gustawa Marka Brzezina ponad 20 przedsiębiorców zrzeszonych w Polsko-Chińskiej Głównej Izbie Gospodarczej odwiedziło Olsztyn.
Gospodarka chińska jest w takiej ekspansji, że poszukuje ulokowania swoich nadwyżek finansowych, stąd nie należy takich możliwości omijać i dlatego te spotkanie ma miejsce.
Na konferencji, która odbyła się 30 października, rozważano możliwości wzajemnej współpracy gospodarczej. Inwestorzy z państwa środka dostrzegają perspektywy rozwoju Warmii i Mazur.
W trzech dziedzinach mi się wydaje, że ten potencjał do współpracy ciągle możemy rozwijać. Pierwszy to jest właśnie w dziedzinie drewno i również meblarstwa. Ten region jakby ma bogate zasoby, jeżeli chodzi o drewno, więc to również w Chinach jest duży popyt na tego typu produkty.
Chociaż połączenia lotniczego stolicy Warmii i Mazur z Pekinem jeszcze nie ma, kierownictwo portu lotniczego jest przygotowane na zwiększenie swojego potencjału.
Jesteśmy w stanie dostosować się do potrzeb każdego inwestora z dowolnego punktu na świecie.
Atutem regionu jest również Uniwersytet Warmińsko-Mazurski, a zwłaszcza badania naszych naukowców w dziedzinie produkcji rolnej. Chiny są bowiem znaczącym importerem żywności.
Strona chińska jest żywnie zainteresowana tym tematem z tego względu, że spożycie mleka, produktów mlecznych z uwagi na pewną specyfikę w Chinach było stosunkowo małe.
Choć postęp cywilizacyjny Polski jest zauważalny, są jeszcze obszary, nad którymi należy popracować. Powołując się na dane z Banku Światowego, partnerzy z Chin zwracają uwagę na konieczność poprawienia warunków inwestycyjnych, które ostatnio uległy pogorszeniu. Spotkanie gospodarcze, które odbyło się na naszym uniwersytecie, było pierwszym tego typu kontaktem. Obie strony doceniają jego rolę i liczą na zacieśnienie współpracy.